Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonej wiosce. Wioska była miejscem, które do pewnego dnia pełne było życia. Mieszkańcy prowadzili spokojne życie, zajmując się rolnictwem, hodowlą zwierząt i drobnym rzemiosłem. Wioska była wspólnotą, gdzie ludzie się znali, wspólnie spędzali czas i pomagali sobie w trudnych chwilach. Dzieci bawiły się na ulicach, a starsi spotykali się w miejscowym sklepie, wymieniając plotki i troski dnia codziennego. Jednak pewnego dnia w czerwcu 1944 roku wioska stała się celem brutalnego ataku. Zaledwie kilka dni po lądowaniu aliantów w Normandii niemiecka jednostka wojskowa wkroczyła do tej niewielkiej osady. Słyszeli o partyzantach, którzy podobno ukrywali się w okolicy i postanowili wymierzyć surową karę w całej wsi, bez względu na winę mieszkańców. Żołnierze oddzielili mężczyzn od kobiet i dzieci, a następnie bez żadnych dowodów na współpracę z partyzantami rozpoczęli egzekucję. Mężczyźni zostali zamknięci w jednym z budynków, gdzie zostali rozstrzelani. Kobiety i dzieci zostały zamknięte w kościele, który następnie został podpalony. W ciągu kilku godzin życie straciło ponad 600 osób. Po wojnie wioska została porzucona, a jej ruiny pozostawione w stanie nienaruszonym. Jako świadectwo tej niewyobrażalnej tragedii miejsce to stało się pomnikiem, który przypomina o brutalności wojny, bezsensownej przemocy i bezlitosnej zemście. Zrujnowane budynki, ulice, kościoły i inne miejsca wciąż stoją, jakby czas się zatrzymał. A każda ich cegła mówi o niewyobrażalnym cierpieniu, które miało miejsce tego dnia.
Dziś to miejsce jest symbolem pamięci o ofiarach wojny. Ruiny wioski przyciągają turystów i osoby, które pragną oddać hołd tym, którzy tam zginęli. Mimo że wioska nie została odbudowana, pozostała żywym pomnikiem, który przypomina o konieczności pielęgnowania pokoju i unikania przemocy, a także o wstrząsających konsekwencjach wojny. I tą oto fotografią kończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za oglądanie. Pa widzowie, cześć, trzymajcie się.